Od wytrzymałości liny, od tego, ile razy zdołają ją złożyć i jak mocno skręcić. Wciąż jednak mają szansę. Muszę powiedzieć, że jeszcze w nich wierzę. Posłuchajcie. Cały problem z tą maszyną polega na tym, by między poprzeczkami zmieścić jak najwięcej liny i jak najmocniej ją skręcić. Lecz ilość liny zależy od średnicy otworów, przez które trzeba ją przełożyć. Obawiam się, że wasze otwory są zbyt małe i nie uzyskacie odpowiedniej siły, czy też momentu obrotowego. I o to się właśnie martwię. Przecież musicie zmieścić tu naprawdę dużo liny. Mamy całkiem sporo liny. Tak, mamy 20 pasm. Ale co wam szkodzi rozwiercić te otwory? Czy mogłoby to osłabić ramę? Tak. To znaczy, jeśli okaże się, że to nie wystarczy, to zawsze możemy je rozwiercić. Na razie jednak zostaniemy przy tym. Zresztą to była największa otwornica, jaką mieliśmy. No cóż, starałem się ich ostrzec, lecz uznali, że wiedzą lepiej. Niech nawlekają tę swoją bezwartościową linkę. Pozostały 3 godziny. Co myślisz o nawleczeniu jeszcze jednej liny? Jest jeszcze dużo miejsca. Zróbmy to. Podaj to, Annie. Nie wszystko. Tylko tyle, bym mogła przełożyć pętlę. Tylko tyle.
I don't think you can be far wrong with that.
Nie może być wielkiego błędu.
Take the line at centre base on that taut wire.
Patrz wzdłuż linki usztywniającej.
Yeah.
Nie zwracaj uwagi na luźny koniec.
Yeah? Not far off, is it?
Wystarczy?
Yeah, good.
Chyba tak, w porządku.
That'll do.
Wycelowana. Możemy wkładać tarczę do beczki.
Yeah.
Czy ktoś ma młotek? Moglibyśmy to ciaśniej upchać. Skąd będziemy wiedzieć, że już wystarczy? Nie będziemy wiedzieć. Nie tędy, Dick. Na wszelki wypadek przejdź z tyłu. Rzeczywiście masz rację. Lecz nie widziałeś jeszcze, jaki potrafię być szybki. Nie widziałeś, jakie to potrafi być szybkie, gdy spada.
Well, I happen to know it's 9.81 meters per second.
Przypadkiem wiem, że to prawie 10 metrów na sekundę. Jesteś pewien? Przypadkiem wiem, że zawsze będzie to szybciej niż potrafisz biec. Robi się ciężkie, co? Drużynie pomarańczowych nie idzie tak sprawnie. Na początek zaczęli nakręcać linę w niewłaściwą stronę. Sprytne. Ramię będzie stale dociskane do ziemi. Zaczynamy od góry. W drugą stronę. Posłuchaj, musicie kręcić w drugą stronę. Rzeczywiście coś jest nie tak. Kręcicie w złą stronę. No tak, lina dociśnie ramię do ziemi. Musimy to odkręcić. Dobrze, że to zauważyłeś. Naprawdę.
Frondibola żółtych zaczyna być widoczna ponad murem. Pomarańczowi zaczynają się denerwować. Spójrzcie na to. Widzicie? Mój Boże. Tymczasem żółci przygotowują się do próby na sucho. Chwileczkę. Dlaczego to zawsze ja biegam? Coś mi się tu nie podoba. W porządku? Odsuńcie się. Uwaga! Kapusta by poleciała. Wygląda imponująco. Lecz czy zadziała? Przemyślana konstrukcja, prawda? Tak jak nasza. Naszej też niczego nie brakuje. Poza tym, że nie działa. Dobrze już, wiem, że zadziała. Wierzę w was. Średniowieczny wyścig zbrojeń trwa. Strzeżcie się, mieszkańcy Wessex. Pomarańczowi miotają swą próbną rzepę. Przepraszam, staram się wczuć w nastrój. Nie przeszkadzajcie sobie. W porządku. Tak, to było imponujące, choć wydaje mi się, że do celu jeszcze daleko. Nie wykorzystaliśmy pełnej jej możliwości, dlatego nie wyglądało to zbyt dobrze. To był raczej tylko strzał próbny. Przed nami jeszcze 2 godziny. Mamy jeszcze mnóstwo do zrobienia. Z tego co wiem, a wiem niewiele, to nawet we czwórkę powinniście mieć trudności z naciągnięciem ramienia. Widzę jednak, że jedna osoba robi to z łatwością. Co teraz zrobicie? Dodacie więcej liny? Powiedzcie mi. Spróbujemy skręcić ją jeszcze mocniej. Tyle, że zaczynamy się nieco obawiać. Jak to, boicie się, że lina pęknie? Myślę, że to się może tak skończyć. To była jednak katastrofa. Bracia Wright w swym pierwszym locie też nie polecieli dużo dalej. 2 godziny. Słuchajcie, zostały 2 godziny. Możemy jeszcze sporo zrobić. Czy cienkie linki katapulty zdołają stawić czoło maszynie ciskającej kapustą? Dowiemy się tego już po przerwie.
Yeah, okay. Right, see how they can
Jeśli będziemy musieli zwiększyć masę, to możemy pociąć te podkłady na równe kawałki i wrzucać je do beczki. W ten sposób możemy ją kalibrować. Musicie zdać sobie sprawę, że to dopiero połowa drogi. Przede wszystkim musimy mieć sprawną procę. Dobra, weźmy się więc za procę. Jak na tak niepozorną rzecz, proca jest zadziwiająco ważna dla sprawnego działania frontiboli. Dzięki niej wzrasta sprawność mechaniczna wyrzutni. Zasada działania jest prosta. Pocisk umieszczany jest w pętli, której końce przymocowane są do haka. Kiedy ramię osiąga pewien punkt, jeden koniec pętli zsuwa się z haka, wysyłając pocisk w powietrze. Proca zwiększa skuteczność machiny, ponieważ pozwala na wykorzystanie siły odśrodkowej do zwiększenia prędkości pocisku.
To tak, jakby przy rzucaniu piłką do krykieta użyć także nadgarstka. Mamy trzy możliwości regulacji. Dave wykonał cały zestaw haków. Mamy haki zakrzywione mocno w górę i zakrzywione w dół. Sprytne, co? Mamy też haki o mniejszym kącie wygięcia. Lekko w górę i lekko w dół. Wreszcie mamy hak, który nie jest hakiem, ponieważ jest całkowicie prosty. I możecie wkręcać je w ramię. Dokładnie. Od kąta wygięcia haka zależy opóźnienie momentu zwolnienia pocisku. To jedna z możliwości regulacyjnych. Kolejną zmienną jest długość procy. Proca przecież może być krótka albo długa. Hak maksymalnie wygięty w górę i nasza najdłuższa proca dadzą nam bardzo płaski tor lotu. Z drugiej strony hak zakrzywiony w dół i krótka proca spowodują wyrzucenie pocisku niemal pionowo w górę. Kiedy zaczną strzelać, to zmykam stąd. Jadę do Essex.